Hej, hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy wishować, rolować w Honkai Impact. Kochani, w tym tygodniu była aktualizacja dokładnie sześć pięć, więc mamy kolejne nowe, piękne panie. Jak widzicie, już mam jedną. Wyszły w tej aktualizacji wyszły dwie Walkirie rangi S, a raczej Battlesuit rangi S. Jest to Battlesuit Mei oraz Kiany. Mei to, to są now-, dwie nowe wersje Herrscher, czyli Mei jest Herrscher of Origin, a Kiana jest Herrscher of Finality. Co wam powiem? Powiem wam tak. Mei możecie mieć za free, jak i jedną jej stygmę, co jest naprawdę wow, super. Żałuję, że Kiana nie jest za free, ale to akurat zro-, zrozumiałe. Kiana wygląda lepiej i wszyscy bardziej Kiany chcą niż Mei. W poprzedniej aktualizacji mieliśmy Herrscher of Truth, czyli bro-, nową bronię. E, teraz mamy, e, tak, Mei dostajecie za zrobienie obecnego story, które jest w ramach eventu. Żebym wam teraz znalazła. O, Origin e, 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 Beginning. Tutaj mamy dokładnie to. Dokładnie tutaj. O, że to kliknęło. Origin and Beginning. E, dostajecie e, jedną Mei, jak zrobicie main story chapter, e, dwudziesty czwarty. Tak? Tak. E, trzeba go zrobić i to on jest teraz w ramach troszeczkę, można powiedzieć, eventu. Macie czterdzieści sześć dni w tej chwili. E, ja mam zaległy niezrobiony chapter, który zrobię, In the Name of the Truth. E, I za niego, jeśli go zrobiliście, to możecie już odebrać, jak nie, to musicie zrobić. Macie jedną stygmę dla Mei, macie możliwość wyboru, więc wstrzymajcie się, jeśli chcecie ulepszyć Mei, to wstrzymajcie się z wyborem, wybierzecie stygmę tą, która wam nie poleci. Dlaczego? Supli. O, ale ona jest piękna. E, supli, właśnie tak. Mamy tak, piękną Kianę do wylosowania. Focus Supli, mamy jej broń, pistoleciki, jak i jej stygmę. Jej stygma jest bardzo piękna. E, tak jak w przypadku e, broni, stygma pokazuje jej trzy etapy przejścia, czyli obecnie, czyli tą, którą Herrscher się teraz stała, poprzednia jej wersja Herrscher, jak i czasy, kiedy była jeszcze no, młodziutka i głupiutka, można by powiedzieć. E, dalej mamy Event Supply, mamy Mei Herrscher of Origin. No tak się wydaje troszeczkę, nie, że tak mało efektownie wygląda, naprawdę jest super. Tu jest ciut lepiej, bo w Expansion nie mamy nic, a tutaj mamy, że dostajemy fragmenty. Więc możecie pójść, żeby dwadzieścia pięć na przykład, ja brakuje mi teraz, żeby mieć S jeden.
Kto ma, kto chce, kto nie chce na przykład Kiany, a woli May, możecie sobie ulepszyć. I oczywiście jej broń i stygmy. Jej broń, mieczyk, widzicie jaki piękny, no cudowny. To też się opłaca, bo tutaj też się dostaje co chwilę pięć tych za wydane. I oczywiście, o, nie jestem w stanie tego kliknąć, żebym pokazał niestety. I oczywiście jej stygmy, które też przedstawiają obecną jej formę, Herrscher of Thunder i czasy, kiedy była jeszcze młoda i głupiutka, można by powiedzieć. Więc też jest, yy, jest, jest co robić, powiem. Jest co zdobyć, jest co robić. No my się skupmy na razie na Herrscher of Finality, bo właśnie po nią idziemy, May mamy, ale Kiana zawsze była u mnie numerem dwa, można by powiedzieć, bo Bronia była troszeczkę wcześniej, potem Kiana, potem Seele, no a potem reszta, Eli-, Elicja jeszcze, przepraszam. I potem dopiero May. No Kianę bardzo lubię, ale nigdy nie miała za fajnego Battle Suite, który by mi się naprawdę podobał. Poprzedni mi się podoba jej Herrscher of Flamenco, ale niestety ani jej nie zdobyłam, a jak ją grałam, to jakoś mi tak średnio się ją grało. No dobra, kochani, czy będę miała tyle szczęścia to przy broni? Raczej wątpię, ale liczę na to, że nam się uda. Trzymajmy kciuki. Mamy trzynaście i dziewięć tysięcy. No nie jest to dużo, bo niektórzy mają po sto sześćdziesiąt tysięcy, nie wiem jak oni to zbierali. Jak mi nie wpadnie, to jeszcze mam dwadzieścia sześć dni, więc liczę, że nam wpadnie. Daj w pierwszej dziesiątce, Boże, daj w pierwszej dziesiątce. To się rzadko nam zdarza, bardzo rzadko, ale czasem się zdarza. Okej, pierwsza. Ta cisza. Już zgubiłam liczbę. O, nie będzie jakoś dużo, będzie jedna walkiria. Ale fragmentu nawet nie widzę. Chyba będzie na końcu. Eee, Umbral Rose, czyli nasza e, Rita. Okej, Rita, bardzo mi cieszy, że wpadłaś. Zrobimy pojedyncze, bo mam trzy. O, dwa fragmenty dostałam. Bardzo mnie to cieszy. Ja muszę mieć chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, osiemdziesiąt fragmentów, żeby ją dostać, więc to mi, to mi nie za bardzo uszczęśliwia. Kurde. Nie te fragmenty, co powinny. Lecą mi. A, dobra. Dobra, nie jest źle, kochani. Szkoda, że te y, walkirie rangi A to są zwykłe walkirie rangi A, nawet nie S P. I kurczę, to troszeczkę takie jest, no... Bo ciągle te same lecą. Ciągle te same rangi A stare. Bo teraz y, obecne rangi A, które dodają, to są właśnie te S P. Więc...
Jak ja to, to mówię, specjalne. No dobra. Lecimy. Nie mam za dużo wishy, bo niestety w tej grze ciężko zbierać za free. Ale wiecie co? Mówimy tak, ja nie będę pokazać, jak mi nic nie poleci. Chcę nagrać, chcę się podzielić z wami moim szczęściem. Jak się nie uda, to jeszcze mam szansę. Jak nie zapomnę, to napiszę na dole pod filmikiem, czy się udało, ale lecimy. Druga dziesiąteczka. Dokładnie to dwadzieścia trzy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jakby chociaż fragment poleciał. O, trochę inny fragment przynajmniej. Znowu fragment. Znowu fragment. O, nie ma fragmentu. Kurde, znowu! Znowu ją! No drugie już nie dacie, nie? Bo po co by dał? Nowy fragment. Co mi po fragmencie? Może jeszcze jedną dziesiątkę tylko zrobić. O Jezu, to trzydzieści trzy. czterdzieści trzy dokładnie mogę zrobić. Kurczę, troszeczkę. Liczyłam trochę na lepsze wy-, wyjście z sytuacji. Czekajcie, sprawdzę telefon. Coś mi tutaj... Kurde, już się aż boję klikać dalej. Dajcie mi ją, proszę was. A Jezu, znowu ona. Wiecie, ja lubię, ja lubię Selę. Naprawdę ja lubię Selę, ale ilość przesadzona Seli to nie jest, to nie jest też dobre rozwiązanie. I jeszcze jedna Walkiria? Jeszcze jedna Walkiria? Może ja będę nawet prosił, bo nie będzie drugiej Walkirii. Ah, fragmenty i fragmenty. A ostatnia moja dziesiątka. Co mówiłam coś? Ostatnie było szczęście, dzisiaj mi nie bardzo sprzyja szczęście, no. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Serio, same fragmenty. A, jasne, nie było szczęścia, nie będzie drugiej? Kurczę. W tym Honkaju to naprawdę miałam szczęście do, do, do tej, miałam szczęście do tej, ale do niej to nie chce mi polecić szczęście. W ogóle o co chodzi z tymi, tymi punktami, bo ja nigdy nie pamiętam, na co one są. A, no to już wiemy, na co są. Nie mam ich, więc raczej nie będą mi to potrzebne. Ojej, słabo. Kasę mogę sobie za to wziąć. Dobra, ale mamy zrobiony spend bonus. I raczej mi się nie widzi, że on zbiera na ten skin. Zresztą nie mam jej, więc...
O, trzy dostałam. O, dwanaście dostałam. O, piętnaście. trzydzieści. trzydzieści. O, jedenaście tysięcy wyszło mi, że wydałam. Okej. Okay. A sklepik, co mi powie, co ja mogę sobie kupić teraz? Aha, bo można kupić ją! A Jezus Maria, no tak, faktycznie. Można ją kupić, jak jest dużo, dużo wyspendujecie. E, może też to kupić, ale niestety ta nie jest dostępna. To mam, ale ten nie. No, a jej nie mam właśnie, paniusi, nie mam. Dobra, ale jest inne rzeczy fajne, które można kupić. Dobra.
私の。
E, wracamy. A, dobra, nie poleciała mi, kurde, to troszeczkę pięćdziesiąt siedem. Okej, jeszcze mamy ten. E, ale to nie połączy się. Dobra, lecimy tutaj sześć tych. Będzie ona, musi mi wpaść, nie ma innej opcji. Więc zrobimy na razie sześć wishy na brońkę lub stygmę. A żeby tak sześciu mi poleciła akurat ta, ta, ta gwarantowana, to by było super. No, tutaj to dno mi leci. Dzisiaj to po prostu nie ma szczęścia do tego. Kolejne dno. I... Ha, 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 ha. Powiem wam, że polecę, to, że poleci broń, to jest bardziej ważne niżeli stygma, bo to stygmy to jeszcze można jakoś, jakoś coś, ale mamy Key of Anonymity. Boże, co za nazwa. Czyli mamy broń dla Kiany, więc Kiana musisz przyjść naprawdę. A jeszcze coś będzie w dwóch? Nie liczę, że coś będzie, ale wiecie. Zawsze jest ta szansa. Ogólnie to jeszcze mi padnie chyba trzy, trzy albo cztery te, żeby sobie zrobić tutaj jeszcze rolkę. Pojedyncze zrobimy, co? Jeszcze dwie, trzy pojedyncze możemy zrobić, potem się pomartwimy, jak uzbierać. Czasem jest tak, że może pojedyncze. No, Kiana, chodź, mam, mam twoją broń, to chodź tutaj do nas. Przyjdź do nas, przyjdź, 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 przyjdź. A. Jeszcze dwa razy będzie można? Nie, raz tylko mogę. Kurde, brakło mi parę. I... Jasne. A, brakło mi parę, kurczę. Mm-hmm.
No dobra, to, to ja wiem, że to, to, to tutaj mi wpadło, ale za to nie kupię, nie? Nie, nie ma diamencików. Eee, nie mam skąd zdobyć aktualnie diamencików. A co tutaj mamy? Aha, to, to mamy. Ej, czekajcie, bo wpadły diamenciki. Dobra, diamenciki wpadły. Diamenciki wpadły. Diamenciki wpadły. Ham. Dajcie mi Kianę. Kiana, Kiana, Kiana. Kiana, Kiana, Kiana. Jest! <laughs> O kurde, pojedynczym. Jest! Wpadła nam Kiana, zostało nam zero tych i dwadzieścia dziewięć tych. Dobra, bo to jest, to jest porażka, ile nam zostało. Och, Jezu, jest. Jest. Tak, dziękuję za, za te, te, te. Jest, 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 jest. Jest, kochana, jesteś. Oh my god. Oh my god. Od razu swap. E, na dziesiątym levelu, nieźle. Od razu enchant. Od razu upgrade.
ウェポンアップグレー
Jezus Maria, <laughs> Boże, ja ekran oplułam. Dobra. Takie rzeczy nie powinnam raczej mówić, ale szczęście, och. Nie no, serio. Ile ich potrzebuję? Siedem. Dwa, trzy, cztery, pięć.
ド。ウェポンアップグレー
Zawsze czegoś brakuje. Jak coś już jest prawie wszystko, to zawsze jest coś, czego braknie. Domyśl się, że upgrade'u kolejnego nie zrobimy. Wystarczy mi? Wystarczy mi.
ド。ウ ェポンアップグレー
Okej, ostatni mój upgrade. Weapon upgrade. Ale jest upgrade na maksa. Ale levela nie będzie. No, zabrakło tych. Dobra, ojeju, jeju, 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 jeju. Jeju, jeju, wpadła mi.
ド。これでより多くの人たちを守れるね。
Witaj, moja piękna. E, S trzy, S cztery, S tysiąc. No, nie, nie, nie. Przy moich tych zarobkach i przede wszystkim nie ma najmniejszej, naj, żadnej możliwości, żeby wydała na tą grę więcej niż pięćdziesiąt złotych. Ale na razie nie wygrałam, nie wydałam i na razie nie będę wydawała. Być może przy następnym wishowaniu będę musiała wydać ze względu na to, że pewnie mi zabraknie kasy. Ale jadę na dwa konta. Jedno na Steamie, jedno normalne, więc jest i jest zabawa. Trzeba tylko eventy robić, żeby mieć i już. Hmm. Ta jest to pick line?
わあ、スイー
Aha. Te ulepszaj se stygmę, jak nie masz tych. Mhm, mhm. Czemu ty mi zjechałaś tak nisko? O Jezu, jesteś piękna, piękna, piękna. Dobra, bo ja będę się teraz zachwycać. Jęczeć i w ogóle. Da- May, sorry, jesteś darmowa, ale wiesz, out.
真 剣に毎日を 過ごす習 慣を保ち 続けましょう。
Out, out, May. No, dawaj, May, May, May. Daj się kliknąć jeszcze.
雪 合戦はゼーレちゃんとブ ローニャちゃん を同じチー ムにしましょう。
Jezu, ile ta May ma do powiedzenia.
重装ウサギは審判で。
Jak była tamtą herszkę, to nic nie gadała.
すべ
Do widzenia. Swap.
ト。雪合戦はブローニャと重装ウサギに。
O, Kiana. Jeszcze ten filecik, dobra. Eee, swap, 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 swap. Tak jest, spadła nam. Aha, bo możemy jeszcze ten. Aha, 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 aha. A! Okej, odkrycie Ameryki, nie? Okej. Dobra, trochę odkuliśmy się. Nie za bardzo, ale jest okej. Dobra, kochani, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, komentarz. Zapraszam na mojego Discorda, jak i inne filmiki z serii wishowania gier czy unboxingów. Postaram się w tym roku trochę częściej filmiki, bo miałam trochę przerwę. Z unboxingami będzie troszeczkę więcej przerwy. Rzadziej po prostu będą niestety. No sami wiecie, jaka sytuacja jest obecnie. Podrożało wszystko strasznie, więc trochę ciężko unboxingi. E, jakieś tam drobne zakupy w Berlinie, bo byłam w Berlinie, zrobiłam w sklepie, to będziecie mieli zdjęcia na Discordzie. I co? Życzę Wam szczęścia w wishowaniu po Kianę, po May, po ich bronie czy stygmy. I do następnego, trzymajcie się, hejo!